Cześć, z tej strony z koleją po Warszawie. Dzisiaj jest odcinek, gdzie będziemy jechać jako pasażer w pierwszej klasie. Albo może w Warsie. W Warsie chyba będzie lepiej. Będziemy jechać w Warsie. Cały skład ciągnie Epoka w malowaniu Niepodległa. To malowanie mi przypadło bardzo do gustu i dlatego w nim tutaj to tak ustawiłem przynajmniej. I ogrzewanie. Tak. Okej. No dobra. Także będziemy jechać w Warsie. No. Także tak to wygląda. Także my siadamy w Warsie i startujemy. Mamy tutaj piękny widoczek. Zaraz wszystko nam się tutaj uruchomi. A zanim jeszcze to się wszystko podpala i tak dalej, bardzo chciałbym poprosić Was o skomentowanie tego filmu pod kątem, czy robić więcej takich filmów, czy nie. Dlatego zrobiłem tylko jeden na razie odcinek z maszyny, więc nie wiem, czy mam kontynuować to i tak dalej. I w międzyczasie, póki jeszcze nie jadę, bardzo chciałbym podziękować wszystkich, którzy dołożyli się do tych 50 subskrypcji. Bardzo tym osobom dziękuję. Specjal powinien się pojawić w poniedziałek lub we wtorek. I to już tak na bank. Chyba że mi coś wypadnie. Ewentualnie możemy zrobić po prostu streama takiego uroczystego na 50 właśnie subskrypcji, które już osiągnęliśmy z moim kolegą w jakiejś tam grze. Także pomyślcie. Ostatni stream został pilnie zakończony z pewnych względów. Nie będę tutaj dokładnie mówił co i jak, ale to było pilne zakończenie. Więc niestety nie udało się dojechać z Tonką. Kto jeszcze nie oglądał tego live'a, to zapraszam. A my jedziemy.
Kurczę, wiecie co? Ja chyba będę musiał prowadzić ten pociąg. To się chyba nie uda. Czyli muszę prowadzić tego loka. No cóż. A, losowy ładunek dla pociągu właśnie. Ale to tak czy siak chyba muszę po prostu sam to poprowadzić. Także odpalam. No i właśnie. Tutaj mnie ciekawi te zdjęcie nurka. Wiem, że ono jest zrobione na całkowicie. Napiszcie mi proszę w komentarzu, jak uruchomić takiego nurka, jak włączyć światła i tak dalej. Bo te skróty, które ja znam, mi nie działają. Niektórym działa nawet RP1, którego ja nie mam. Więc jak macie, to poprosiłbym o wklejenie. Znaczy napisanie po prostu, jak to się robi. Jeszcze przeczytam sobie dokładnie, o co chodzi w tym scenariuszu. Prowadzimy TLK MPE, czyli pośpieszny 13129 z Dębicy do Sandomierza. Misję rozpoczynamy w peronie w Dębicy. Po próbie hamulca ruszamy do Sandomierza, zatrzymując się po drodze w Psim Polu, Turowie i Rudawie. Na samym początku misji może się okazać, że szlak Dębica, podgałęzienie Krapowik jest zamknięty z powodu remontu przejazdu w Tumlinie. Wówczas będziemy musieli pojechać objazdem przez Dębicę Towarową. Po przyjechaniu do Sandomierza najpierw spychamy wagony na tor odstawczy za tarczę TM35, po czym odczepiamy się i jedziemy na tor odstawczy dla lokomotyw, gdzie kończymy służbę. Czas misji około 1 godzina, w przypadku objazdu przez Dębicę Towarową 1,5 godziny. A myślę, że nie uda mi się niestety całej scenerii zrobić.
Dobra.
Próba radia.
Robimy próbę radia. Gdybym mógł, to bym bykiem pojechał. Coś mi nie działa w tym byku. To jest, tu się w ogóle pokazuje, że to jest TLK. A, no tak, tam było w opisie TLK. Tu się zamyka. Zapowiedź.
Pociąg TLK Banach do stacji Sandomierz przez stację Psie Pole, Turów, Rudawa stoi na torze pierwszym przy peronie pierwszym.
TLK Banach prowadzimy.
Pociąg jest objęty obowiązkową rezerwacją miejsc. Wagony numer 11 oraz 12 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony numer 13 oraz 14 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony numer 15 oraz 16 znajdują się na końcu składu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 11. Planowy odjazd pociągu o godzinie 22:55. Pociąg TLK Banach do stacji Sandomierz przez stację Psie Pole Turów Rudawa stoi na torze pierwszym przy peronie pierwszym.
Czyli tutaj, w Warsie. Bo 12 to jest ten, a to jest 11.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 22:55.
Dobra. 22:55 mamy odjazd. Ja się tutaj przygotuję. Z przyciemnieniem jest tak, a bez przyciemnienia jest tak. Nie ma różnicy. Nie ma różnicy. Dobrze. Postojowy sprężynówkę sobie zwolnimy. Załączymy sobie hamulec lokomotywy. Raz, dwa, trzy, cztery. I próbę radia.
Próba radia.
Czy nam odpowie?
Kanał piąty dobrze, dobrze słychać.
Dobra, na piątym dobrze słychać. Ale zobaczcie na RP1. W tamtym odcinku było RP1 z SU-46 pod S-ką.
Dziwne i to bardzo. A ja nic nie grzebałem w plikach. To jak mogło się wtedy ustawić RP1 SU46? Jakim cudem? Dobra, przed odjazdem poglądamy sobie kibelki. To jest taki kibelek. Ta jest trochę młodszy. Ale też jeden taki, jeden taki.
Pociąg TLK Banak do stacji Sandomierz przez stację Psie Pole Turów Rudawa odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym.
Podoba mi się ten skład.
Pociąg TLK Banak do stacji Sandomierz odjedzie z toru pierwszego przy peronie pierwszym. Podczas odjazdu pociągu prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Czy jak zrobię tak? Nie, to ja muszę po prostu odhamować cały składzior. Muszę zrobić tak. Dobra, ja sobie tak to ogarnę. Dobra, tak będziemy chyba jechać. Załączyć ogrzewanie, odhamować skład. No jedź, jedź. A, bo poślizg. Trzeba było mu się piaskowanie włączyć.
I ostatnie te wagony opuszczają stację. Wszędzie 120 na godzinę jest maks. Bo w normalu to wiecie, co ciągnie. O kurde, ja ponad ograniczeniem tutaj. Ja muszę pozwalniać. Nie wolno mi tak.
Poczekamy, poprzedni ucieknie i pojedziemy.
Dobrze, dziękuję.
Towarowy, za chwilę podam wyjazd ze wskaźnikiem na tor lewy.
Dobrze, dziękuję.
Dobra, będziemy przez chwilę jechać na oporach. Jest zaraz 14. Myślę, że tak do 14:30 nagram. A tutaj na spalinowym. W sumie nie będziemy dużo trąbić, bo noc jest.
Oj, wykoleimy się. Moim celem jest nie wykoleić pociągu. Dobra, takie ujęcie ładne. Takie szybkie RP1. I przejeżdżę sobie. Szkoda, że tak wolno. Czekam, aż będę miał uprawnienia do jakichś nowych scenerii, żebym mógł z repozytorium pobrać. Jeżeli należycie do repozytorium i wiecie, skąd to pobrać, to gdybyście mogli to napisać. O, a, to tylko światło. Bo w każdym bądź... A, nie to. Bo w każdym bądź razie chciałbym pobrać i sobie te 45WE tego impulsa w kolejach dolnośląskich i chciałbym pobrać Wolicę. Nową L353? Nie. L053 chyba. Więc chciałbym pobrać i przetestować.
131 29, zgłoś się do BT.
Tak samo
Na odbiorze.
jak chciałem przetestować nowe całkowo, które też podobno wyszło jakoś ostatnio.
Wjazd na bok.
Wszystkie kontrolki pięknie się świecą. Wjeżdżamy na Krapowik. Ten ktoś zupełnie nie hamuje.
O, zahamował. Ale byłoby o krok. Katastrofa. Jak na razie się wleczemy i nie ma w ogóle okazji nic zrobić, nic pojeździć epoką.
2, 3, 4, 6, 8, 1. Na razie stoimy i nie ma miejsca na szaku.
Lubię jeździć w maszynie, nie wiem jak wy. Ja chyba wolę jednak Train Driver 2, jeżeli mam być szczery. Ale naprawdę do Train Driver 2 mogliby dodać tą epokę. Nawet mogliby poprosić o licencję jakby twórców maszyny, żeby z maszyny przekopiować, bo z maszyny jest kozacka. Żeby można było zobaczyć na przykład środek wagonów w TD2.
Towarowy, zgłoście się do psiego pola.
Tak, słucham.
Panie mechaniku, przelot podany.
Depo elektryk. Co takie sprzężenie? 1465 na 402. Opuszczać? Mogę sprzątać te babek, to zostaw, rozumiesz. A hebel? No wyrzuć, wyrzuć. Dobra.
Nie za szybko się jedzie na tym szlaku. No dobra. Piękne ujęcie. Teraz tylko trzeba troszkę podhamować, bo troszkę za szybko jedziemy. Ja staram się nie używać tego hamulca zespolonego, tylko tego lokomotywy. Hamulca lokomotywy, dlatego że no, nie wiem, jak to powiedzieć. Boję się, że za bardzo zahamuję, stanę i już nie ruszę. To jest taka moja obawa. Na przykład jak dam na opory, na przykład na czwórkę lub nawet piątkę, to nie muszę chyba więcej mocy dawać, żeby przyspieszył. Właśnie. O, przyspiesza w swoim czasie. I jak dojdziemy do tego Krapowiec podgałęzienie, to już teoretycznie możemy VMAX. Ale wiem, o co chodzi. My dostaliśmy tą dłuższą scenerię, ten dłuższy scenariusz. Na 1,5 godziny, bo to jest ten objazd. To jest ten objazd, bo ja kiedyś jechałem w oryginale tym składem i wjechałem prosto na dwutor, nie? Więc to jest ten objazd. Ale tak na serio to chyba zrobię... Jak to się nazywa? Streama. Teraz zakończę ten odcinek i w ramach kontynuacji zrobię streama. To jest bardzo dobry pomysł. Także ja ten odcinek kończę.
I już za chwilę widzimy się na live'ie z Train Driver 2 i myślę, że pojedziemy sobie Regio. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. No dobra, no to do live'a. Cześć.